Cześć! Czym są paliwa syntetyczne i dlaczego są ważne? O tym opowiemy w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Paliwa syntetyczne, często też nazywane e-paliwami, to nowa generacja nośników energii, które mogą zrewolucjonizować dekarbonizację sektorów trudnych do zelektryfikowania, takich jak transport lotniczy czy morski. W przeciwieństwie do tradycyjnych paliw kopalnych, nie są one jednak pozyskiwane z ropy naftowej czy też węgla, lecz powstają w procesie łączenia zielonego wodoru z dwutlenkiem węgla pochodzącym z emisji przemysłowych. Zielony wodór wytwarza się z kolei poprzez elektrolizę wody zasilaną energią np. ze źródeł odnawialnych, takich jak wiatr czy słońce. CO2 zaś pozyskiwane jest z istniejących procesów przemysłowych, np. z produkcji stali, cementu lub biomasy, co oznacza, że zamiast trafiać do atmosfery jest recyklingowany i wykorzystywany jako surowiec. Dzięki temu paliwa syntetyczne mają neutralny lub nawet ujemny bilans emisyjny. Podczas spalania emitują wprawdzie CO2, ale cały proces ich produkcji wychwytuje go z atmosfery lub przemysłu, tworząc swojego rodzaju zamknięty obieg. To sprawia, że paliwa syntetyczne są jednym z kluczowych rozwiązań do osiągnięcia neutralności klimatycznej do 2050 roku, zwłaszcza w branżach, gdzie baterie elektryczne nie są wystarczająco wydajne. Dla Polski i regionu Europy Środkowej rozwój tej technologii ma dodatkowe znaczenie. Firmy takie jak Orlen widzą w paliwach syntetycznych szansę na wzmocnienie bezpieczeństwa energetycznego, czyli redukcję zależności od importu ropy oraz stworzenie nowych gałęzi przemysłu opartych na odnawialnych źródłach energii. To także odpowiedź na wyzwania klimatyczne, które stają się priorytetem zarówno dla Unii Europejskiej, jak i globalnych korporacji. Czy to oznacza, że paliwa syntetyczne są idealne? Jak każda technologia mają swoje wyzwania, na przykład obecnie wyższe koszty produkcji, ale dynamiczny rozwój OZE i wsparcie regulacyjne sprawia, że stanowią one realną alternatywę. Zastanówmy się teraz, jak powstają paliwa syntetyczne. Paliwa syntetyczne to efekt zaawansowanej, ale logicznej współpracy chemii i energii odnawialnej. Ich produkcja opiera się na trzech kluczowych etapach, które łączą ekologię z efektywnością. Pierwszym krokiem jest wytworzenie zielonego wodoru. Powstaje on w procesie elektrolizy wody, gdzie prąd, najlepiej pochodzący z farm wiatrowych lub fotowoltaiki, rozbija cząsteczki wody na wodór i tlen. To właśnie Zielony prąd nadaje wodorowi ten neutralny klimatycznie charakter, ponieważ cały proces tutaj nie emituje CO2. Drugi etap to wychwytywanie właśnie dwutlenku węgla. CO2 przez to nie jest tu problemem, lecz surowcem. Pozyskuje się go z emisji przemysłowych, np. hut stali, cementowni czy zakładów przetwarzających biomasę. Dzięki technologiom takim jak CCS, czyli Carbon Capture and Storage, dwutlenek węgla, który normalnie trafiłby do atmosfery, jest odzyskiwany i przygotowywany do dalszego wykorzystania. To nie tylko redukuje ślad węglowy tych gałęzi przemysłu, ale także nadaje drugie życie gazowi uważanemu za głównego winowajcę globalnego ocieplenia. Ostatni etap to synteza paliw, w której wodór i CO2 łączą się w reakcjach chemicznych. Jedną z najczęściej stosowanych metod jest proces Fischer-Tropscha. Polega on na poddaniu mieszaniny wodoru i CO2 działaniu wysokiego ciśnienia oraz temperatury w obecności katalizatorów, co prowadzi do powstania ciekłych węglowodorów. W zależności od warunków procesu można uzyskać w ten sposób różne formy paliw. Od e-benzyny przez e-diesel po syntetyczną naftę lotniczą SAF. Co istotne, końcowy produkt ma niemal identyczne właściwości chemiczne jak tradycyjne paliwa, dzięki czemu może być stosowany w już istniejących silnikach i infrastrukturze, bez konieczności ich żmudnej przebudowy. Kluczem do zerowego śladu węglowego jest zasilenie całego procesu energią odnawialną. Nawet jeżeli spalanie e-paliw uwalnia CO2, to ilość ta jest równoważona przez CO2 wychwycone wcześniej z atmosfery lub przemysłu. To wszystko tworzy zamkniętą pętlę, w której emisje netto są bliskie zeru. Dodatkową zaletą jest elastyczność całej tej produkcji. Instalacje do syntezy paliw mogą działać tam, gdzie występują nadwyżki zielonej energii, np. w regionach o silnym nasłonecznieniu czy wietrznych wybrzeżach. Dla firmy Orlen ten proces staje się elementem długofalowej strategii. Przykładem są pilotażowe projekty, w których spółka łączy swoje moce w zakresie rafinacji z inwestycjami w elektrolizery i współpracę z sektorem lotniczym. To nie tylko krok w stronę dekarbonizacji, ale także szansa na budowę nowych łańcuchów wartości, od produkcji zielonego wodoru po dostawy SAF dla linii lotniczych. W ten sposób paliwa syntetyczne stają się mostem między tradycyjnym przemysłem a zeroemisyjną przyszłością. Gdzie sprawdzają się paliwa syntetyczne? Te znajdują zastosowanie przede wszystkim w sektorach, gdzie elektryfikacja jest technologicznie lub ekonomicznie nieopłacalna, a jednocześnie emisje gazów cieplarnianych są szczególnie wysokie. Jednym z najważniejszych obszarów jest transport lotniczy. Samoloty, a zwłaszcza te obsługujące długie trasy, nie mogą polegać na bateriach elektrycznych ze względu na ich ograniczoną gęstość energii i dużą masę.
Tutaj z pomocą przychodzą właśnie syntetyczne paliwa lotnicze, które chemicznie są niemal identyczne z konwencjonalną naftą lotniczą. Dzięki temu mogą być dodawane do istniejących zbiorników paliwa w dowolnej proporcji, nawet do 50%, bez konieczności modyfikacji silników czy infrastruktury. Linie lotnicze, takie jak LOT, już dzisiaj testują mieszanki z SAF, a Orlen widzi w tym szansę na stworzenie stabilnego rynku zbytu dla swoich produktów. Równie istotnym odbiorcą jest transport morski, który odpowiada za około 3% globalnej emisji CO2. Statki, zwłaszcza te przemierzające oceany, wymagają paliw o wysokiej gęstości energetycznej, których nie zastąpią obecne technologie bateryjne. Syntetyczny e-diesel produkowany z zielonego wodoru i odzyskanego CO2 nie tylko redukuje emisję dwutlenku węgla, ale także eliminuje szkodliwe związki siarki, co jest kluczowe w kontekście coraz surowszych regulacji Międzynarodowej Organizacji Morskiej. Przykładem innowacji są norweskie promy firmy Hurtigruten, które już dziś korzystają z e-paliw, demonstrując, że transformacja w tym sektorze jest jak najbardziej możliwa. W przemyśle ciężkim paliwa syntetyczne odgrywają podwójną rolę. Po pierwsze, zasilają maszyny budowlane, ciężarówki długodystansowe czy generatory awaryjne, gdzie energia elektryczna nie zawsze jest dostępna lub wystarczająco wydajna. Po drugie, stanowią narzędzie do dekarbonizacji procesów przemysłowych, na przykład w hutnictwie, gdzie e-paliwa mogą zastąpić koks w procesach redukcji rud żelaza. Co kluczowe w tym aspekcie? Ich wykorzystanie nie wymaga rewolucji technologicznej. Istniejące silniki wysokoprężne czy też turbiny gazowe są w pełni kompatybilne z syntetycznymi odpowiednikami benzyny lub diesla. Jakie są korzyści dla środowiska i gospodarki? Paliwa syntetyczne niosą ze sobą korzyści zarówno dla klimatu, jak i rozwoju gospodarczego. Pod względem środowiskowym ich największą zaletą jest radykalna redukcja emisji CO2. W porównaniu z tradycyjnymi paliwami kopalnymi e-paliwa mogą zmniejszyć ślad węglowy nawet o 70 do 90%, a w przypadku wykorzystania wyłącznie energii odnawialnej i odzyskanego CO2 osiągnąć niemal zerowy bilans emisyjny. Gospodarczo paliwa syntetyczne stanowią motor bezpieczeństwa energetycznego. Dla Polski, która dziś importuje ponad 90% ropy naftowej, rozwój tej technologii oznacza zmniejszenie zależności od niestabilnych rynków surowcowych. Orlen, inwestując w elektrolizery i instalacje do syntezy paliw, buduje równolegle nowe gałęzie przemysłu opartego na odnawialnych źródłach energii. To nie tylko dywersyfikacja źródeł energii, ale też szansa na stworzenie tysięcy miejsc pracy. Od inżynierów zajmujących się technologią wychwytywania CO2 po specjalistów w sektorze logistyki zielonych paliw. W perspektywie regionalnej Polska ma szansę stać się hubem technologicznym dla całej Europy Środkowej, eksportującym know-how i produkty do krajów o podobnych wyzwaniach infrastrukturalnych. Wsparcie dla przemysłu to kolejny wymiar korzyści. Paliwa syntetyczne pozwalają dekarbonizować sektory, które dotąd uważano za trudne, jak lotnictwo czy żeglugę, bez konieczności wycofywania istniejących maszyn czy statków. Dla przedsiębiorców oznacza to oszczędności związane z uniknięciem kosztownych modernizacji. Jednocześnie Orlen, wykorzystując swoją istniejącą infrastrukturę od rafinerii po sieć dystrybucyjną, minimalizuje koszty przejścia na zielone technologie. Przykładem są projekty pilotażowe z liniami lotniczymi LOT, gdzie mieszanki SAF są testowane w rzeczywistych warunkach, co przyspiesza komercjalizację i buduje konkurencyjność polskiego przemysłu. Wreszcie, paliwa syntetyczne wpisują się w strategię zrównoważonego rozwoju, coraz częściej wymaganą przez inwestorów i konsumentów. Dla biznesowych partnerów, zwłaszcza w sektorze TSL, czyli transport, spedycja, logistyka, możliwość korzystania z neutralnych emisyjnie paliw to szansa na spełnienie norm i budowę przewagi, a dla społeczeństwa realny wkład w poprawę jakości powietrza i ochronę klimatu, co wzmacnia pozycję Polski jako kraju odpowiedzialnego ekologicznie. Czy to się wszystko opłaca? Jednym z najczęstszych pytań dotyczących paliw syntetycznych jest ich opłacalność. Obecnie koszty produkcji paliw są wyższe niż tradycyjnych paliw kopalnych, głównie ze względu na cenę zielonego wodoru i energochłonność procesów. Jednak dynamiczny rozwój technologii odnawialnych źródeł energii, zwłaszcza spadające koszty energii wiatrowej i słonecznej, stopniowo zmieniają tę sytuację. Przykładowo, według Międzynarodowej Agencji Energii Odnawialnej IRENA, do 2030 roku koszt zielonego wodoru może spaść nawet o 60%, co znacząco obniży cenę końcową e-paliw. Kolejnym czynnikiem jest sama skala produkcji. Dziś większość projektów ma charakter pilotażowy, ale wraz z rosnącym popytem napędzanym regulacjami unijnymi, takimi jak dyrektywa RED 3, która nakłada obowiązek mieszania SAF z tradycyjnymi paliwami lotniczymi, ekonomia skali zacznie działać na korzyść e-paliw. Ponadto wykorzystanie istniejącej infrastruktury, jak rafinerie, rurociągi, minimalizuje konieczność ponoszenia dodatkowych inwestycji, co przyspiesza zwrot z kapitału. Warto też zwrócić uwagę na mechanizmy wsparcia finansowego. Unijne fundusze, takie jak Innovation Fund czy Fit for 55, oferują dotacje i gwarancje cenowe dla projektów związanych z dekarbonizacją. Wreszcie korzyści wizerunkowe są po prostu nie do przecenienia. Firmy wykorzystujące e-paliwa mogą liczyć na bonusy w przetargach publicznych, lojalność klientów wrażliwych na kwestie klimatyczne oraz uniknięcie kar po prostu za przekroczenie limitów emisji. Jaka jest rola Orlen w rozwoju tych paliw syntetycznych? Orlen jako największy koncern paliwowo-energetyczny w Europie Środkowej odgrywa kluczową rolę w promowaniu i wdrażaniu technologii paliw syntetycznych. Spółka konsekwentnie łączy tradycyjne kompetencje w zakresie rafinacji z innowacjami, tworząc w ten sposób kompleksową strategię transformacji energetycznej.
Jednym z filarów tej strategii jest budowa elektrolizerów do produkcji zielonego wodoru zasilanych energią z farm wiatrowych i fotowoltaicznych. W sektorze lotniczym Orlen aktywnie działa na rzecz wdrożenia SAF, współpracując z polskimi liniami lotniczymi, która to współpraca obejmuje testy mieszanin paliwowych oraz pracę nad certyfikacją produktów, co jest niezbędne do ich komercyjnego wykorzystania. Spółka widzi w lotnictwie głównego odbiorcę swoich e-paliw, zwłaszcza że Unia Europejska planuje wprowadzić obowiązkowe minimalne poziomy SAF w paliwach lotniczych od 2025 roku. Orlen inwestuje również w badania i rozwój, współpracując z polskimi uczelniami technicznymi oraz międzynarodowymi instytutami. Celem jest optymalizacja procesów syntezy paliw oraz opracowanie nowych katalizatorów, które zwiększą wydajność i obniżą koszty. Dzięki temu Polska może stać się eksporterem zaawansowanych technologii, a nie tylko surowców. Strategia Orlenu wykracza poza granice kraju. Spółka rozważa eksport e-paliw do krajów Europy Zachodniej, gdzie popyt na zielone rozwiązania rośnie najszybciej. Dzięki położeniu geograficznemu i rozwiniętej infrastrukturze logistycznej Polska ma szansę stać się kluczowym graczem na rynku paliw syntetycznych w Unii Europejskiej. Jak to wszystko więc podsumować? Paliwa syntetyczne to nie tylko technologiczna ciekawostka, ale realne narzędzie walki ze zmianami klimatu. Dzięki nim sektory takie jak lotnictwo czy transport morski, dotąd uważane za niemożliwe do szybkiej dekarbonizacji, zyskują szansę na osiągnięcie neutralności emisyjnej. Kluczem do sukcesu jest synergia między innowacjami, polityką klimatyczną i inwestycjami w odnawialne źródła energii. Dla Polski i Orlenu to szansa na przebudowę gospodarki w duchu zrównoważonego rozwoju. Inwestycje w e-paliwa wzmacniają bezpieczeństwo energetyczne, tworzą nowe miejsca pracy i pozycjonują kraj jako lidera innowacji w Europie Środkowej. Współpraca między przemysłem, nauką i administracją publiczną jest niezbędna, aby przyspieszyć komercjalizację tych rozwiązań i sprostać globalnym wyzwaniom klimatycznym. Paliwa syntetyczne to w końcu most między tradycyjną energetyką a zeroemisyjną przyszłością. Orlen, budując ten most, nie tylko realizuje swoją strategię, ale także przyczynia się do transformacji całego regionu. I to tyle, jeżeli chodzi o paliwa syntetyczne. Mam nadzieję, że dobrze Wam to wyjaśniłem. Zapraszam na kolejne materiały. Do następnego razu. Cześć.